Gdy po rosie jęknie dumka, gdy zaszumi w lesie szumka, w lasy, w pola wzrok mój nęcę, dumam cicho o piosence. Gdy zadrzemie, to mi łażą szumki, dumki ponad twarzą, ponad okiem, ponad czołem. Drzemie z dumką jak z aniołem, z aniołem, z aniołem. Nie wyrzucaj, nie przeganiaj dawnych pieśni, starych bajań. Niechaj szepczą ci do snu, ci do snu, ci do snu. A, luli, lu, luli, a, luli, lu. A, gdy po rosie jęknie dumka.
Ładna piosenka zmierzchu świcie.
A takie tam szumki, dumki łażą mi po myślach. Nie zauważyłem, że szara godzina rozlała się po świecie. Co tam masz?
Baśń zapomniana. Spójrz, jak źdźbło trawy chwieje się na wietrze.
Stareńka i zapomniana. Mówi, że nikomu niepotrzebna.
Prawda to?
Skąd ją masz?
Wiatr ją przywiózł.
Wiatry bywają dobre i złe. Gdy wiatr suchym piaskiem zamiata, jest to taniec złego ducha. Trzeba okna w chacie zamknąć, bo złe kości naruszy.
Ten był akurat dobry. Baśń prastarą przywiał. Słyszysz?
Słyszę.
Trzeba ludzi nauczyć słuchać, tak jak dawniej nas słuchali. Pisma nie znali, ksiąg też nie mieli, ale, ale słuchać umieli, bo też wszystko do nich mówiło. I woda mówiła, i chmury mówiły, i wiatr, i ogień.
A baśń? Co baśń mówi?
Mówi, że trzeba wzniecić święty ogień. Ogrzać ją trzeba, światłem nakarmić. Stara to baśń. Niech będzie pochwalony święty ogień. Rozgniewawszy się na młodego parobka, czarownik wyszedł ze swej chaty i nóż nowy, wyostrzony, utkwił pod progiem izby. Lat siedem niesiony pędem wichru latał będziesz po szerokim świecie.
Wicher nagły się zrywa, chłopaka w górę porywa. Daremno się opiera, pędzi go w górę jakaś siła niewidoma. Na skrzydłach wiatru niesiony leci jakby gołąb dziki. Patrzy na dymiące wiosek chaty. Daremnie krzyczy, próżno płacze i narzeka. Nikt nie słyszy jego jęku, ani łez gorzkich nie widzi. Tak pędzony trzy miesiące, wygłodniały i spragniony jak sosnowa szczapa, obleciał cały świat. Lecz najczęściej wiatr go ponad wioskę, w której mieszkał, nosił.
O mój ojcze, mój sokole, jeśli cię rozgniewałem, przebacz. Spójrz na mnie. Już usta mi zdrewniały, twarz i ręce same kości. Ulituj się mojej męki.
Dobrze, że mnie przepraszasz. Ale co dasz mi za zwolnienie z kary?
Wszystko, co tylko zażądasz.
Oddasz mi swą dziewczynę? Jeśli się z nią ożenię, będziesz chodził po tej ziemi.
Wielkiej żądacie ode mnie ofiary, lecz jeśli inaczej być nie może, niechże i tak będzie.
Wtedy nań dmuchnął czarownik i stanął parobek na ziemi. Jakże był szczęśliwy, gdy uczuł, że po niej stąpa, że wiatr nad nim już żadnej mocy nie ma.
Ziemio ukochana, łąki w kwiatach strojone, pomóżcie mnie biednemu. Nie ujrzę już mej miłej, choć kocham ją szczerze, by własne oczy. Moją już nigdy nie będzie.
Nie płacz, miły, łzy swoje zanieś wróżce, tylko rano, jak zaświta. Łzy szczere weź ze sobą, a wszystko dobrze będzie.
Nazajutrz pobiegł parobek do wróżki. Zastał ją przy kominie, jak zioła pachnące paliła. O pomoc w niedoli poprosi.
Biegnij do jego chaty. Weź nóż nowy, wyostrzony, co wbity tkwi w progu. Rzuć go na wicher, co tańczy na drodze. Twój nieprzyjaciel już ci szkodzić nie będzie.
Pobiegł parobek do domu. Już nóż trzyma w dłoni. Dojrzał wicher. Nóż rzucił. Nazajutrz czarodziej znikł ze swej chaty. Ludzie widzieli, jak przelatywał nad jeziorem, a przed nim i za nim stado wron i kawek krakaniem swoim zwiastowało nieskończony lot złego czarownika.
Piękna to baśń.
Piękna i stara jak świat.
Spójrz, w pył się rozsypała.
To nic. Baśnie rodzą się i umierają, jak każde życie. Trwać będzie, jeśli ludzie usłyszeć ją zechcą. Zmierzch już się kończy. Nastaje noc. Czas na ciebie, Maro.
Już czas.